drożdzie, to chciw was poprosy te, ze zwyczaj, proszę was pro do pomochu e, do skazania pewnych rzeczy. To je e, pro powidziu. Nawide, jaki z was znaje śczo chciw skazać ty. Chciw skazać ty, że ścze rabarost tłumaczy, małoś na uwadzi. I śczo małoś na uwadzi. Малось на увазі те, що їм, до них Ісус з'явився втретє, і вони його не те щоб впізнали. І вони здивувалися, те, що як це Сіті, Ісус їм показав чудо, тому що риби було багато, а Сіті не рвалися. Mm -hmm. Так, звісно. А що це означає? I w jakim momencie to stało się? I jak to można przenieść na dzisiaj? I jak to można rozkazać tym baćkam, starszym, jak i wyjaśnić rodzicom i innym starszym, którzy teraz cię kochają? I ty że to są za proste pytania. Trzeba je troszkę zrobić składnimi. E, Prawda, to no, było dobrze rozkuszone. A na wy jeszcze, może tak. Yy, Drugie dzieci, wy do, pomo do pomocy waszych rodziców, Tak? Ktoś każe tak, ktoś każe nie. Tam za chwilę zrazu krzyczać tak, chociażby taka interpretacja. No. Ja bym nie odkazała się od swoich rodziców. Bać o nawid zagły aby na widmowo osobi swoich baczków a tym właśnie, do pomocy. ale to duże krasne pytanie drogi starsi dite czy wy wybywit się aby swoich baczków nie niech każdy sam mówi za siebie bo jakie chcieli za swoich baczków сказать Właśnie. Wymów czy te, boóte się skazaty, że nie chocią mówiwićkazaty się від widz swojej baćkiw, ale wy tak troszkę duaj może to jest jakieś coś zakryte, jakieś takie jaka bo by niła widpowiedź może preceptytyś No i co zrobił. Zwyczajno. Dzieci, poczekajte, bo baćkiw one duże z radzi do pomożą. W jakommu sensie? albo pro jakich baćkiw osobowo ja was pytają, wid jakich kraszneń liczba w i my nie powinniśmy nigdy odmawiać się. Zanim znakomy ci rodzice, którzy dali życie, albo wychowywali to nowe życie, cudytynu, Ale je takie baćki od których nie trzeba i nie możemy, i wkrótce nie odmawiać się, albo będzie buddy Znasz, jakieś też rodzice? To jest w no co to może być Jezus. A poznając Jezusa Chrysta, kto był dla nas Józef. Józef, jego zemny Bądem, który pokazał, opiekował się, pracował. A kry Józefa, jak Bądem, który wychowywał, jakiego brata, czego nauczył Jezusa Chrysta, Jezus mówi jeszcze takiego od jednego. Boch. Tak. Boch o tec. Nie no, ma jemu parę boje z mikrofonem, one nam łamają, co musi, ale Boch je odcem, co so je persie baćko, jako o kraszczeni widmo w latys, a skazany Jezus, to szczomy się chodni poczule, więc zrobił takie dla nas duże wrażliwe. Dla nas matko, mamo, baćkamy, je presjatrice widniejsze życia, widniejsze to, co nam niezbędne, bo siła, bo życia, bo natchnienia, bo dopomocha w porażkach, nie w dachach. te uczni łowili wsiąć, piszli za Petrom, że wyznawali, że winie pierwszym polniesznemu. Wiśka zafi łowić ryby i wony piszle. No niczy nie wdało się, ale wdało się to Kole one posłuchali Jezusa Chrysta. posłuchali wisi Chrysty Baćka żeby zakynuته w inne miejsce na słowo Boże coś zrobić nawet na dany moment może dywnym może nie do końca prawidłnym by tak zdawało się a może niewczasnym, a może w ogóle a czemu akurat z tym miejscu. Duży duże często Boże słowo żywe Boże słowo, jakie do mnie w pierwszej kolejności przez Pismo przychodzić, jakie jest na liturgii, jak my zaraz poczule. słowo, jakie je w zachylewie w Charystii, skazane nasze modlitwy, słowo Świętego Ducha, jego natchnienia to jest do mnie i do ciebie, promować i promawiała ich I to Słowo robić to, to sam Bóg robić to, że kiedy ja uwierzę, to może otrzymać nawet bez dużo dużo bogatych, dużo darów, a mało czego, może właśnie poznać i rozpoznać Słowo Jezusa Chrysta. Dla nas jeszcze jedana osobowo my począle miesiąc traweń, miesiąc osobliwo poświęcony Bohorodyci, gdy my prosławiamy i modlimy się do niej, do pomocy, a to jest ta, jaką My otrzymali na Chrysti Witusa Chrysta, Ostwoja Maty, ostwi Syn. To, to ona też jest dla nas materiałuje która jaka dopomagają, jaka e, wczyć, jaka pikuje, daje to te tak jak maty. I je takim, do Widjite, do Was, wernusia. może wy jeszcze. Bo pamiętale, choć i was zapytaty, też jak taką do Pomocha. Może pamiętacie, co tam jeszcze takie wybórosja? Koły one, apostoły, zakon sić dużo bardzo ryby, nawet jest kilki 153, jak wolę cse na brale, że tam takie wybórosja? Tam było tak, że. uczeń, kogo lubił Jezus, rozpoznal, to jest Jezus. I Petro nakłynął na siebie odję, киnął się w morze, czy tam w ozero, ozero, popływ do Jezusa, a potem dopłyli jego uczni. Co tam było takim, co jeszcze wydarzyło się, pamiętacie? Czy nie? Hmm? Nie pojęli ryby, jaką wspomniano. Mało tego, nawet nie to, że wspomniano, tak oni pojęli ryby i chleb, ale nawet nie to, że oni złowili, ale że kiedy pojęli, to Jezus wrzemał gotowe i ogień, i rybu i chleb, i wszelką pożywu I co to może oznaczać? Dzieci znają, to ja wam wyjaśnię. co to oznacza, że kiedy Posłuchajesz Bożego słowa, posłuchaj samego Boga, kiedy osoblewo w momencie twoich porażek, duchowym życiu, codziennym życiu ludzkomu, mu tu na ziemi, w twoich turbotach, planach, kiedy всяka może niewychody te, to wsem co może zmicny i zwiśno dije, sprawźnie co Boże słowo. Ale kiedy poczujesz co Boże Słowo, piznajesz w woskresu Chrysta, przejdziesz do Niego, przepłyniesz, pobliżysz, wpadesz na kolina. Kiedy spokojnie będziesz wychodzić na ten drugi berech, to tam, to, to bilia tak na sprawdzi Bilia tebe, niedaleko, porucz je i zawsze Jezus Chrystus, jaki na tebe czekaje, spo... Pid gotowanym chlebem, ryboju, czaszeju, bo to było w trzecie, kiedy go poznali, i że nawet nie trzeba było choworyty że to jest Jezus Chrystus. To samo było w, z uczniami w Emaus, w innym miejscu, w momencie łamania chleba, a co jak w momencie, kiedy pożywu, a w tej pożywi znaczyć samochód Jezusa Chrystusa, jak i bo winzana dla zarady ich siły, zarady ich bawodaci, za zarady spasienia, widza swoje życie, pomeraw na Chrystusie i daw sobie prole w krow, swoje ciało, ale daje sobie prymaty, jak iżu, jak coś, co jest najbliższe, niezbędne dla ludyny dla jego życia, To mu też kole leprychodzić w oskresłym peremoscem. choworyć, no siďajte, i to właśnie tak jak tu było skazano ja wam przygotuję a mało tego, jeszcze bardzo bardzo będzie tematy ja was jeszcze nasycę będzie tak bardzo tej ryby to tak bardzo może tematy z jevharizmu tak bardzo obgadzie, że nawet by, by zdawało się że to, że to, że to aż za nie to jak raz konkretno 153. to znaczy wszystko niezbędne że zaraz i teraz to jest nieobchidnym, se, co na zaraz jest najważniejsze i z tym słowem, z tymi darami można pić na kranie świtu do każdej ludyny, do każdej mowy, do każdej różnych osób, jakie tylko byłyby gotowe my Dobra, Dobre, dzieci, bardzo wam dziękuję, ja was troszkę zmęczyłem, bo nie wam choworyty. Ale jeszcze de kilka razy i manipulacja w pełni wam widać. Mikrofon. Skarżycie, baćkam duże dużo harnu i taki propowić, a ja taki to może podsumować. Ale za dzisiejszy, za waszą pomoc, za wasze słowa, dziękuję. Słuchajcie Boże Słowo, czekajcie i korzystajcie z Ewcharystiiu i namawiajcie swoje babciky i my wszyscy. Żeby po pierwsze, nikolny widmowy lisa wid osnowy, jak mnie nasz bácko, Otec, w Niemu, w Jezusie Chrystusie, w Duchowi Tomu i w tych darach, jakie nam daje, w tych taństwach osobliwo Jewkarystii. Amen.